Szukamy domu dla
To jest KAŚKA, chociaż częściej zwana jest Kaćką. Trafiła do nas z ulicy, ze względu na kiepski stan zdrowia. Jest to młoda kotka z charakterystycznym, wystawionym języczkiem oraz lekkim zezikiem, co naszym zdaniem tylko dodaje jej uroku. Ukryć się jednak nie da, że jest kotem lekko dziwnym i nie do końca łatwo jest określić dlaczego. KAĆKA dnie spędza wylegując się na wybiegu lub na drapakach. Nie jest zbyt aktywna, raczej spokojna i stonowana, choć nie można powiedzieć. Od czasu do czasu jest skłonna do różnych kocich szaleństw. KAŚKA ma swoje humorki i swój gust co do wybierania kocich przyjaciół. Większość czasu, jaki z nimi jednak spędza, trzyma się na uboczu, raczej nie nawiązując żadnych bliższych kontaktów. Jeśli się uda, omija konflikty. No chyba że ktoś wejdzie Kaśce w paradę. Wtedy potrafi pokazać pazurki. Poza tym lubi kontakt z człowiekiem i głaskanie, ale nie branie na ręce. To wywołuje atak histerii i próbę szybkiej ucieczki. Ogólnie mówiąc, KAŚKA lubi dyktować warunki w kontaktach zarówno z ludźmi, jak i zwierzętami. I żeby było dobrze, to wszystko musi być po jej myśli.